Dzień dobry, cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zestaw za czterdzieści pięć złotych i w skład niego wchodzi Paradiso, zdrapkowy cash, morze pieniędzy, wielkie granie oraz dziesięć razy kasa. Zaczniemy sobie właśnie od tej kasy. dziesięć razy kasa z numerem osiemnastym i sprawdzamy swoje dzisiejsze szczęście. dwadzieścia cztery, jedenaście, dwadzieścia osiem oraz dwadzieścia jeden. Te liczby wygrywają. Mamy czternaście, piętnaście, siedemnaście, trzynaście, jest dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia, trzydzieści, dwadzieścia trzy i trzydzieści jeden. Pod dwadzieścia osiem mamy dyszkę. Także super zdrapka za pięć złotych. Może teraz morze pieniędzy z numerem dwudziestym pierwszym. Ok, widać całość. Tutaj poszukujemy osiemnaście, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt trzy i czterdzieści cztery. Zaczynamy czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt sześć, było blisko. czterdzieści siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, czterdzieści dziewięć, czternaście, pięćdziesiąt cztery, trzynaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści osiem, trzydzieści sześć, czterdzieści pięć, wszystko blisko, szesnaście, trzydzieści dziewięć i dwanaście. Kontrolne różne. Czas na wielkie granie z numerem trzynastym. Może ta trzynastka przyniesie nam szczęście. Wygrywają piętnaście, szesnaście, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa i pięćdziesiąt pięć. A nasze to dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt siedem, trzynaście, szesnaście. Super, mamy kolejne trafienie. trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, jedenaście, czterdzieści siedem, czterdzieści pięć, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden i dwanaście. Wygraną mieliśmy szesnastkę, pod szesnastką mamy dyszkę. Kolej na zdrapkowy cash z numerem dziesiątym. Tutaj wygrywają liczby takie jak czterdzieści pięć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt pięć oraz pięćdziesiąt cztery. Wyżej mamy pięćdziesiąt trzy, tuż obok trzydzieści trzy, dziewiętnaście, trzydzieści cztery. Szkoda, że nie tutaj pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt siedem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dwa, osiemnaście, dwadzieścia trzy, siedemnaście, czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa i trzynaście. Niestety kolejna zdrapka, która nie przynosi nam szczęścia, bo kontrolne ma różne. Czas na ostatnią zdrapkę, jest to Paradiso z numerem trzecim. I tutaj poszukujemy pierwszych symboli, a są nimi tęcza oraz płetwy. Tu widzimy płetwy, tęcza. A jeszcze tutaj była tęcza. Kolejne arbuz oraz latarnia. I są już tutaj obok siebie. Kolejne lody i aparat. I mamy dyszkę. Tutaj mamy aparat. Może coś do tej dyszki dołożymy, bo dopiero zaczęliśmy zabawę. Mm, mamy lody. Kolejne bluzka oraz ryba.
Serce i kotwica. Ok, kolejne. Napój oraz kompas. Mamy kompas, napój. Kolejne symbole. Rozgwiazda i motyl. Fajnie byłoby coś dołożyć do tej jednej linii. Chmura i ośmiornica. I mamy kolejną dyszkę. Teraz czas na łódź oraz liść. Jest liść. Dwa liście, łódź, łódź. I ostatnie dwa symbole to deska oraz torba. No niestety nic więcej nie dołożymy, ale teraz podsumujmy. Wydane czterdzieści pięć złotych, odzyskane tutaj mamy dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych, czyli piątkę jesteśmy na minusie. Także jest to super wynik moim zdaniem. Ehm, co? Do zobaczenia na kolejnym filmie. Zachęcam Was do subskrybowania kanału, e, oraz do zostawienia łapki w górze. Życzę Wam miłego dnia i pozdrawiam. Pa!